Lilly May Niezabitowska, odkrycie roku 2020 w 61. Plebiscycie Sportowym Nowin. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Lili, powiedz mi, jak się w ogóle zaczęła twoja przygoda z żeglarstwem?
Jak byłam w przedszkolu, to mój nauczyciel wychowania fizycznego. Wtedy klub się rozwijał w Tarnobrzegu i był taki pierwszy obóz dla dzieci. Byliśmy dobrymi znajomymi, więc zaprosił mnie, poszłam, bawiłam się super i już tak zostało, że pływam na tych łódkach od 9 lat.
Czyli to, bo można powiedzieć, że to była miłość od pierwszego wejrzenia, tak?
Dokładnie.
Domyślam się, że w związku z zawodami, no bo jest to specyficzna dyscyplina sportu, jakby nie patrzeć, często ciebie nie ma pewnie w domu. Jak często?
W sezonie, czyli od marca do października tak naprawdę, to jest około 2 tygodni w miesiącu, natomiast w zimie to już jest tydzień na miesiąc.
Aha, rozumiem. A ze szkołą łatwo, trudno jest tobie to łączyć wszystko?
Ja jestem przyzwyczajona, od zawsze wyjeżdżałam, odkąd tak naprawdę chodzę do szkoły, więc to jest na porządku dziennym, że mnie nie ma, później muszę nadrabiać. Natomiast zawsze szkoła i nauczyciele bardzo mi szli na rękę i pomagali w tej kwestii.
A rodzice nigdy nie mieli jakiegoś ale? Cały czas wspierali?
Zawsze wspierali, tylko właśnie musiałam się dobrze uczyć, natomiast tutaj nigdy nie było problemu z tym.
To jaką jesteś uczennicą? <laughs>
Na ten moment powiedziałam, że
Rozumiem. A tak koleżankom nie zazdrościsz tego, że mają więcej wolnego czasu, mogą sobie gdzieś pójść? No nie mówię teraz w obecnych czasach, tak? Bo teraz nigdzie pójść nie można, ale w normalnych czasach nie zazdrościłaś im?
znaczy tak było, tak czasami że sobie myślałam, kurczę, fajnie byłoby wyjść gdzieś ze znajomymi, mieć trochę wolnego czasu, natomiast wiem, że ja mam też możliwość po prostu zwiedzania świata i to jest super sprawa, dlatego nie narzekam na pewno.
Myślę, że to koleżanki tobie mogą momentami bardziej zazdrościć. A właśnie, jak jesteś na tych zawodach, wszystko kręci się wokół kolejnych startów, czy jest czas troszkę pozwiedzać? No bo kapitalne zakątki świata masz okazję zobaczyć.
Raczej skupiamy się wtedy na pływaniu i na tym, że są regaty. Natomiast czasami jak się zdarzy dzień wolny, no to pojedziemy gdzieś pozwiedzać, natomiast raczej jak jest czas wolny, to się odpoczywa wtedy.
No niestety, tak to jest, jak się chce być dobrym sportowcem, prawda? A no mimo wszystko parę ciekawych miejsc na pewno zdążyłaś zobaczyć, to gdzie podobało się tobie najbardziej? Może gdzie najfajniej się też pływało przy okazji?
Najlepiej się pływało na pewno we Francji. Tak mi się wydaje, we Francji w Hyères i również w Portugalii, w Vilamourze. Ostatnio bardzo często tam polscy zawodnicy jeżdżą, też mi się tam bardzo spodobało. A jeśli chodzi o zwiedzanie, to we Francji w Saint-Tropez byłam. W porcie wielkie jachty, bardzo bogaci ludzie, także tam było też bardzo miło było popatrzeć.
Przechodząc tak do stricte już sportowych zmagań, rok 2020 był najlepszym w dotychczasowej twojej karierze?
Myślę, że tak, że brązowy medal na Mistrzostwach Europy, brązowy medal Mistrzostw Polski seniorów to były duże osiągnięcia.
I to też był specyficzny rok, prawda? No bo pandemia mocno wszystkim skomplikowała życie, a jak bardzo wam, szeroko mówiąc, w waszej dyscyplinie, jak zaszkodziła zapewne.
U nas nie było tak źle. Mamy sport, gdzie pływamy na otwartej przestrzeni, nie mamy kontaktu bezpośredniego ze sobą, więc tutaj restrykcje tak bardzo nam nie przeszkadzały, oprócz tego, że maseczki oczywiście w porcie. Natomiast początek sezonu był bardzo chaotyczny, wiele regat było odwoływanych, cały kalendarz był wywrócony do góry nogami. Po prostu ciężko było gdzieś zaplanować sobie ten sezon.
A cel na ten rok to?
Cel na ten rok to rozwijać się, kontynuować, utrzymać ten poziom, taki wydaje mi się, który zaczęłam dobrze w 2020 i dobrze się bawić, jak zawsze.
A jakie masz marzenia w ogóle związane z żeglarstwem?
A na pewno kiedyś Igrzyska Olimpijskie, to jest takie małe marzenie. Natomiast fajnie by było po prostu zostać w tym świecie, dobrze się bawić, poznać niesamowitych ludzi i taki styl życia bardzo mi się podoba, nie zamierzam rezygnować z tego jak na razie.
Wspomniałaś o Igrzyskach Olimpijskich, to nie wiem, Paryż 2024 to jest realny termin, czy jednak Los Angeles 4 lata później?
Paryż mógłby być realny, nie jestem w stanie teraz na to odpowiedzieć. To jeszcze jest trochę odległy termin. Ja jeszcze jestem trochę młoda, więc jest szansa, natomiast nie stawiam sobie żadnych oczekiwań wysokich.
Rozumiem. Tak jak wspomniałeś, że jesteś młoda, no właśnie w młodzieżowym żeglarstwie, tak to nazwę, póki co startujesz, a w tej dyscyplinie sportu przejście do tego seniorskiego odbywa się płynnie. Jak to wygląda?
To jest bardzo duży przeskok. Będąc juniorem, juniorem młodszym, młodzieżowcem, to jeszcze można sobie, to jest na pewno wysoki poziom. Natomiast przechodząc już do seniorów, no to są dziewczyny na poziomie światowym, wielokrotne medalistki Igrzysk Olimpijskich, także to jest strasznie duży przeskok i czasem po prostu ciężko się w tym odnaleźć.
Rozumiem. A masz czas na coś innego oprócz żeglarstwa? Może jakaś inna dyscyplina sportu też cię kręci?
Kiedyś miałam, jak chodziłam do szkoły sportowej, to na pewno uprawiałam dużo sportu, po prostu miałam dużo WF-u w szkole i byłam bardzo aktywna, natomiast teraz raczej skupiam się na tym żeglarstwie, na tym, żeby chodzić na siłownię, pracować fizycznie.
Rozumiem. To ja dziękuję Tobie za rozmowę, życzę spełnienia. Może ten Paryż 2024.
Dziękuję bardzo.
Naszym gościem była Lilly May Niezabitowska, odkrycie roku 2020 w 61. plebiscycie sportowym Nowin.
Dziękuję.